D C S istnieje na dwóch platformach: stronie producenta, e, często nazywaną Standalone lub eShopem, oraz na Steamie. Jakie są różnice pomiędzy tymi dwoma platformami? Wersja Standalone posiada system rabatowy, tak zwane mile, więc za każdy zakup dostajecie jakiś tam procent zwrotny dla ze swojej transakcji. Promocje w D C S-ie standalone'owym są dłuższe i częstsze. Istnieją również tak zwane pakiety, które na Steamie dosyć rzadko się zdarzają. Na przykład możesz kupić F osiemnaście i Supercarriera w o lepszej cenie. Chyba najlepszą funkcją wersji Standalone jest tak zwany program TRIAL. Jest to program, w którym można wypożyczyć na czternaście dni większość modułów w D C S-ie. Jest to bardzo proklienckie podejście, ponieważ bez zakupu danego modułu możecie go sprawdzić i to nie w ciągu dwóch, trzech godzin, tylko czternaście dni. Program działa w ten sposób, że możecie na czternaście dni wypożyczyć na przykład F osiemnaście. Kiedy skończy się ten program, skończy się ten czas, e, wypożyczyć na czternaście dni F szesnaście. W międzyczasie możesz wypożyczyć Hueya albo Mi osiem, więc jest to bardzo fajne podejście dla, e, nowych graczy. Dla pierwszego zakupu istnieje rabat pięćdziesięcioprocentowy i ten rabat istnieje w ten sposób, że większość modułów dodanych do koszyka skorzysta z tego rabatu. Oczywiście na początku nie polecam kupować czterdziestu modułów, tylko skupić się na jednym lub dwóch. Może mało istotna rzecz, ale wersja Standalone posiada o wiele lepszą prędkość pobierania. Steam jest, powiedzmy, ograniczony do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu megabitów na sekundę. D C S, dzisiaj update'owałem klienta z prędkością stu siedemnastu megabitów na sekundę. Update'y D C S-a są dosyć duże, więc prędkość pobierania czasami ma znaczenie. A co ze Steamem? Steam ma bardzo często niższe ceny ze względu na to, że producent dosyć rzadko, e, aktualizuje ceny złotówki i innych, e, walut, więc możecie dostać ten moduł, no, w niższej cenie. Oczywiście to nie jest różnica sześćdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Na Steamie oczywiście łatwiej zarządzać grą. Dlaczego? No bo macie ten sam launcher do wszystkich gier. E, w wersji Steamowej bardzo łatwo przejść z wersji stabilnej na, ste-, na wersję beta, open beta i z open beta na stabilną, jeżeli chcecie. W wersji standalone trzeba br-, ku-, pobierać nowe, e, launchery do tego. Na Steamie, jeżeli kupicie jakiśkolwiek moduł, oczywiście producent, czyli Eagle Dynamics, zarabia trochę mniej, bo płaci chyba dwadzieścia procent marży dla Steamu. Oczywiście gra jest ta sama, bez względu na to, czy jesteście na wersji standalone czy Steamowej. Logujecie się do tych samych serwerów, tym samym loginem, także pod tym względem nie ma żadnego problemu. Kupując moduły na Steam, można je bez problemu przenieść do wersji standalone, natomiast w drugą stronę nie można tego zrobić. Co to oznacza dla Was? Możecie kupować moduły tam, gdzie są tańsze. Jeżeli kupicie na Steamie, można go bez problemu przetransferować do wersji standalone. Natomiast jeżeli taniej Wam wychodzi na wersji standalone, no to kupujecie w-, na tej platformie.
Po transferze tych modułów nadal można grać na Steamie, czyli możecie grać w D C S a na dwóch różnych platformach. Z której wersji natomiast skorzystać? Według mnie powinieneś zostać na tej, na której jesteś. Różnice pomiędzy dwoma platformami z punktu widzenia klienta aż takiego dużego znaczenia nie mają. Jeżeli natomiast dopiero zaczynasz, lepiej wybrać wersję Standalone. Dlaczego? Dlatego, że jest ten program czternastu dni, jest on bardzo pomocny, wychodzi nowy moduł, możesz go sprawdzić. Zazwyczaj ten program czternastu dni jest wtedy uruchamiany po trzech, czterech miesiącach, kiedy moduł wychodzi, ale zaczynając grę, nie mając absolutnie żadnego, żadnej wiedzy o modułach, czy Wam się podoba dany samolot, czy, czy nie, można go sobie sprawdzić przez czternaście dni, nie płacąc nic. Osobiście zacząłem grać w D C S a na Steamie i grałem tam przez dwa lata, natomiast po formacie zdecydowałem się przejść na wersję Standalone. Wtedy też weszły te tak zwane mile, czyli ten punkt, punkty rabatowe. Po chwili wszedł program dwóch tygodni za free, także no nie żałuję przejścia i jak póki co na razie tam jestem.